Witajcie widzowie. Do nagrania tego filmu skłoniło mnie pewne wspomnienie z dziewięćdziesiątego siódmego roku, zatem sprzed dwudziestu sześciu lat. Ale zanim do tego wspomnienia przejdę, to najpierw dwa słowa o tym, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na Starej Siódemce, czyli na drodze krajowej numer siedem w jej starym biegu. Równolegle obok mnie w tej chwili biegnie S siedem na kierunku z Warszawy do Krakowa, a ja sobie jadę z fragmentem starej drogi, bo przypomniało mi się, jak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku właśnie wracałem tędy czternastego października w Dzień Nauczyciela, wtedy było wolne, i pojechałem z kolegą mojego taty w trasę, po prostu do pracy, jego pracy, dla mnie to była frajda, Mercedesem prawie nowym wtedy Sprinterem pierwszej generacji do Warszawy, no więc duża ekscytacja dla trzynasto, niespełna czternastolatka do stolicy, nowym Mercedesem dostawczym, fajna przygoda. No i ten Mercedes to był z adaptowanym podwoziem, czyli miał założoną skrzynię do wożenia tekstyliów. Zatem jakichś ciężarów nie woził, wyposażony był w silnik dwa i dziewięć dziesiątych litra, sześciocylindrowy, znakomity silnik Mercedesa o mocy stu dwudziestu koni, zatem była to trzysta dwunastka tak zwana w nomenklaturze Mercedesa, czyli trzy i pół tony, sto dwadzieścia koni. No i co w tym niezwykłego? Miałem trzynaście i pół roku i trochę już jeździłem samochodem w tamtym czasie. Różnymi samochodami osobowymi miałem okazję już pojeździć po okolicznych wioskach. To były zupełnie inne czasy niż dzisiaj. I wracając wtedy z Warszawy, już późnym wieczorem, właśnie jesienią, już po ciemku, Piotr, którego pozdrawiam, jeśli jakimś cudem mnie ogląda, pozwolił mi poprowadzić po starej siódemce przez kilka kilometrów tego Sprintera i to było tak niesamowite przeżycie dla czternasto niespełna latka jechać trzy i pół tonową ciężarówką, pełną ciuchów, sto dwudziestokonnym turbodieslem. Co to była w ogóle za moc na samochód dostawczy w tamtych czasach. No i właśnie, to wspomnienie skłoniło mnie do tego, żeby poza testem, który widzieliście tydzień temu, a który ja dopiero nagram, bo w tej chwili dopiero wracam tym Mercedesem do siebie z Warszawy, żeby nagrać dla Was też taki materiał o tym, jak ewoluują samochody ciężarowe, jak się zmieniły samochody ciężarowe, bo dzisiejsze samochody ciężarowe, takie lekkie ciężarowe do trzech i pół tony, to już zupełnie inne samochody niż te sprzed ćwierćwiecza. Przede wszystkim, tak jak w przypadku samochodów osobowych, jest w tym aucie znacznie ciszej niż było dwadzieścia pięć lat temu w jego poprzedniku. Ale to nie jest taka bezwzględna cisza, dlatego że jeżeli mocno dodamy gazu, tu mamy automatyczną skrzynię biegów, To ten silnik diesla oczywiście słychać, ale słychać go zdecydowanie mniej niż dawniej. On ma nadal też podobny dźwięk. Dźwięk tego silnika zachowuje właśnie tą charakterystykę turbodoładowanej, wysokoprężnej jednostki. Jest przyjemny, taki zwiastujący dużo mocy, dużo momentu obrotowego. Zatem mocy w tamtym aucie nie brakowało i w tym też jej nie brakuje. Tam mieliśmy pięciobiegową skrzynię manualną z wielką dźwignią wyrastającą z podłogi, bo to był wczesny Sprinter, potem dopiero pojawiły się te dźwignie tutaj przy desce rozdzielczej. Tu z kolei mamy automat z dźwigienką niemalże identyczną jak w klasie S, którą wybieramy sobie tryb drive i potem łopatkami możemy co najwyżej zmieniać biegi. Zbliżamy się teraz do mostu w Białobrzegach, czyli tego charakterystycznego punktu, który był już bohaterem drugoplanowym kilku filmów na Motopasjach. Ja ten most bardzo lubię, on jest taki charakterystyczny właśnie w ciągu starej drogi numer siedem w Białobrzegach. Betonowy most, kapitalny, właśnie na niego wjeżdżamy. Mam nadzieję, że chociaż tutaj przez okno będzie cokolwiek widać z tego mostu. No i wjeżdżamy do Białobrzegów, do miasteczka, przed którym przesiedliśmy się z powrotem, także to było parę kilometrów mojej jazdy, jazdy, którą oczywiście zapamiętałem sobie na całe życie, jak widać już dwadzieścia sześć lat temu to miało miejsce. Poza skrzynią biegów, poza silnikiem, pozycja za kierownicą też jest inna, ale już nie tak bardzo inna jak między pierwszym Sprinterem a jeszcze kaczką, no bo w kaczce ta kierownica była dość poziomo, tutaj potem w pierwszym Sprinterze ona już była nieco bardziej osobowo, ale tu jest kolejny krok w kierunku tej osobowości zrobiony. Kierownica jest po pierwsze taka sama jak w osobówkach, zresztą w Sprinterach pierwszych ona też była czteroramienna, charakterystyczna dla Mercedesów. Natomiast tutaj mamy właśnie kierownicę trójramienną z elementem chromowanym, z wielofunkcyjnym sterowaniem, tempomatem, obsługą M B U X-a, nawiasem mówiąc mamy tu M B U X-a z tym słynnym hej nazwa marki, co na pewno też wpływa na to, jak ten samochód się obsługuje, ale o tym opowiem wam oczywiście, opowiedziałem wam oczywiście w teście tydzień temu. To nie jest tak istotne, dlatego że jadąc w trasę, no to ile razy skorzystamy z tego systemu? Zmieniać radia przecież nie będziemy przez przełącz radio na coś tam, tylko już sobie to zrobimy gładzikiem na kierownicy. Natomiast pozycja jest jeszcze bardziej osobowa. Fotel jest absolutnie genialny. Ja przypuszczam, że on jest opcjonalny. Jeżeli tak, no to już wam to powiedziałem tydzień temu, bo jeszcze tego nie sprawdziłem w chwili, kiedy jadę teraz do Krakowa. Natomiast na pewno fotel jest świetny, ma mnóstwo regulacji, można sobie go dostosować do swoich upodobań. Są miękkie podłokietniki. A właśnie, złożyłem podłokietnik, jak sięgałem po sprzęt do nagrywania i on mi tu został, teraz go sobie rozłożę z powrotem dla wygodnej jazdy. Oczywiście regulowany na wysokość trochę za wysoko.
I tak w tej chwili pomalutku przez Białobrzegi jadąc mogę jeszcze się skupić na paru innych detalach, na tym, że są większe niż w starych Sprinterach lusterka, chociaż i tamte były duże, a tu przede wszystkim są dwudzielne. To jest coś, czego brakowało w dostawczych samochodach dawniej, a dzisiaj już to mamy. Wydaje mi się, że chyba tak naprawdę to dopiero w latach dwutysięcznych się powszechnie pojawiło w samochodach dostawczych, a nie takich pełnowymiarowo ciężarowych. Materiały użyte we wnętrzu też są oczywiście lepsze, ale tutaj dużego skoku nie ma. Samochody dostawcze, przynajmniej w przypadku Mercedesów, zawsze były wykonane tak, żeby były solidne, żeby długo trwały i wydaje mi się, że w przeciwieństwie do osobowych Mercedesów, w których bardzo mocno Mercedes, podążając za modą, zatracił swój charakter z lat dziewięćdziesiątych czy osiemdziesiątych, tak dostawcze Mercedesy to dalej są solidne, nie chcę użyć słowa toporne, chociaż jeżeli nawet to w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, solidne, bardzo takie konkretnie zrobione maszyny. No i jeżeli chodzi o same odczucia z jazdy, to warto też zwrócić uwagę na to, że oczywiście mamy wszystkich asystentów jazdy, mamy systemy kontroli trakcji, ale pozostaje charakter dużego auta dostawczego z długim rozstawem osi, więc mimo iż siedzimy prawie na przedniej osi, auto jest względnie komfortowe, jedzie się nim wygodnie i tak charakterystycznie się buja również na boki, kiedy na przykład jeździmy po mieście, po hopkach czy przez jakieś nierówności, to ten samochód tak przyjemnie, sprężyście odbija na boki, do przodu, do tyłu. Bardzo jest to uczucie takie dające poczucie, że jedziemy solidnym, wielkim samochodem, takim samym jak jego poprzednicy sprzed dwudziestu pięciu i trzydziestu lat. Zatem bardzo duży postęp w samochodach dostawczych pod względem komfortu kierowcy został poczyniony, ale zostało bardzo dużo z charakteru tych fajnych, starych samochodów dostawczych, tych klasycznych, solidnych maszyn, które pracowały, pokonując setki tysięcy kilometrów w dawnych czasach. A ja pomału zbliżam się już do wjazdu z powrotem na S siedem. Kończymy tą część tego vloga i za chwilę omówimy sobie z zewnątrz i w kabinie to, jak te różnice w stosunku do Mercedesów sprzed ćwierćwiecza wyglądają. Minęło kilka dni i nawet pogoda się odrobinę poprawiła, chociaż wiatr pewnie troszeczkę dokucza, więc osłonię odrobinę ten mikrofon. I czas teraz na tą statyczną prezentację współczesnego samochodu dostawczego w porównaniu z tym, jak wyglądały samochody dostawcze, powiedzmy te ćwierć wieku temu. Oczywiście nie ma co skupiać się na konkretnej wersji nadwoziowej, bo wiadomo, kiedyś też były busy, kiedyś też były przeszklone busy, kiedyś też były doki i kiedyś też były po prostu kabiny z podwoziem pod zabudowę, tudzież już od razu ze skrzynią.
Podstawowa funkcja samochodu dostawczego nie zmienia się. Samochód dostawczy ma przewieźć jak najwięcej towaru, jak najwięcej rzeczy z punktu A do punktu B. Ma to zrobić w miarę szybko i w miarę ekonomicznie. W miarę rozwoju technologii te parametry są oczywiście poprawiane, ale poprawiany jest też minimalnie wygląd. Oczywiście sama puszka, samo pudło samochodu dostawczego pozostaje takie samo. Zależy nam na jak najszerszym, jak najwyższym, jak najdłuższym nadwoziu. W przypadku Sprintera mamy wiele wersji do wyboru, o czym mówiłem Wam tydzień temu. Natomiast przód, no przód to jest nawiązanie stylistyczne do osobowych Mercedesów. Według mnie wygląda on bardzo ładnie, wygląda on, nawet zaryzykowałbym, lepiej niż jakakolwiek dotychczasowa wersja dostawcza Mercedesa, no bo te lampy przypominają wprost klasę C, klasę C L A, czy nawet klasę E już tą odchodzącej generacji W dwieście trzynaście. Oczywiście aerodynamika, na to zwracamy uwagę, no bo chodzi nam o oszczędzanie paliwa, dlatego ten przód jest troszeczkę wyoblony, to już nie jest prosta linia wzdłuż atrapy i lamp, już te lampy zachodzą nam na boki, już zależy nam na tym, żeby ten samochód dawał jakieś oszczędności, ale nie zmienia to faktu, że jest to ogromne, wysokie, prostokątne pudełko, które musi z tym wiatrem się mierzyć, w związku z czym oczywiście tylko i wyłącznie rozwój technologii silnikowej pozwala na jakieś nieco mniejsze zużycie paliwa, chociaż nie jest to postęp tak widoczny, jak był widoczny chociażby w silnikach benzynowych jeszcze w ostatnich dwóch czy trzech dekadach. Zmienił się też rozmiar kół, bo jeszcze kaczka miała czternastki, Sprinter pierwszy miał piętnastki, teraz to są szesnastki, oczywiście mogłyby to pewnie być i większe koła, ale nie ma takiej potrzeby, bo ten samochód relatywnie wysoko zawieszony musi mieć baloniastą gumę, bo nieraz musi wjechać też i w nieco jakiś trudniejszy teren, gdzieś nawrócić czy coś. Siedmiometrowym samochodem naprawdę nie zawsze jest to łatwe, ale tu oczywiście to już wchodzimy znowu w specyfikację tego konkretnego auta. Przejdźmy zatem do kabiny, którą tak ogólnie chcę Wam też zademonstrować. Zacznijmy jeszcze od jednego detalu na zewnątrz. Otóż wlew paliwa, jak w większości dostawczaków, tak i tutaj jest na słupku. Dawniej na przykład miewaliśmy zbiornik paliwa tutaj gdzieś pod ramą, natomiast w przypadku współczesnych aut to już zawsze jest wlot do tego zbiornika umiejscowiony na słupku. Jak to w Mercedesie mamy dwa pedały, identyczna jest ta guma na pedale hamulca jak w beczce czterdzieści czy pięćdziesiąt już nawet blisko lat temu. Natomiast reszta nawiązuje do współczesnych Mercedesów. Nawet przełącznik świateł zrobił się taki jak w osobowych Mercedesach i nawet hamulec pomocniczy jest elektroniczny, co może zaskakiwać. Zegary również unowocześniono, również przypominają one te z Mercedesów tych mniejszych klas, klasy A i pochodnych. Zastanawiam się, po co obrotomierz, jeżeli mamy przecież skrzynię automatyczną. No i taki ogólny rzut oka na kabinę, wygodną, nowoczesną, z mnóstwem schowków, co już widzieliście tydzień temu podczas zasadniczego testu Sprintera.
Żeby nie przedłużać, samochody dostawcze, samochody ciężarowe ewoluują razem z samochodami osobowymi, stają się coraz nowocześniejsze, coraz bardziej ekonomiczne, ale przede wszystkim dają kierowcy coraz więcej komfortu. Dawniej, jeszcze w latach osiemdziesiątych taki Robur, też niemiecki, chociaż wschodnio-niemiecki, nie miał nawet ogrzewania. Teraz mamy automatyczną klimatyzację. To jest postęp, postęp, za który kierowcy tych samochodów, którzy spędzają w nich przecież długie dni, długie tygodnie, długie miesiące, a czasem i długie lata, na pewno są wdzięczni. A jakie jest wasze zdanie na temat samochodów dostawczych, ich ewolucji? Czy uważacie, że samochody dostawcze powinny pozostać takie bardziej prymitywne, bo w końcu służą do pracy? Czy jednak lepiej, kiedy mamy więcej tych dodatków uprzyjemniających pracę, chociaż oczywiście też podnoszących cenę? Napiszcie o tym w komentarzu, pamiętajcie o kciukach w górę, jeśli podobał się wam ten materiał i do zobaczenia.